Wielu młodych ludzi zastanawia się, co może zrobić, aby być postrzeganym jako godny zaufania mężczyzna. Równocześnie jednak mało kto zwraca uwagę, że poza czynnikami i zachowaniami zwiększającymi potencjał istnieją również takie, które go hamują. Aby osiągnąć realny progres, trzeba przede wszystkim wyeliminować lub ograniczyć te aspekty, a dopiero później budować nowe mechanizmy. Posiadasz aktualnie paletę zachowań czy zjawisk wokół siebie, wiele z tych rzeczy może ci odbierać powagę czy zaufanie w oczach innych osób. Zacznij już od dzisiaj ograniczać rzeczy, które są swoistymi hamulcami w twoim życiu. Wyobraź sobie, że jedziesz samochodem i ktoś zaciąga cały czas hamulec ręczny. Zanim dojedziesz do celu, to minie sporo więcej czasu i drogi. Dlatego im szybciej zoptymalizujesz swoje życie, tym lepiej. Podzielę za ciebie hamulce na trzy dziedziny. Pierwsza: natura, wewnętrzne popędy. Druga: zachowania i nawyki, których zostałeś nauczony. Trzecia: inwestowanie czasu w pewne zajęcia lub ludzi. Zacznijmy od popędów. Każdy popęd możemy ocenić pod względem przydatności w danym środowisku. I w tym leży problem, ponieważ wiele popędów w dzisiejszych czasach jest wykorzystywanych do monetyzowania biznesów czy uzależniania nas. Ślepa pogoń za kobietami i erotyzmem. Twój popęd seksualny oraz potrzeba bliskości może zdegradować twoje życie. Musisz to kontrolować. To jedna z najbardziej trudnych rzeczy w życiu nastolatka, które rozsadzają hormony. Musisz skierować energię seksualną na siłownię, pasję lub rozwój. Nie da się ukryć, że współcześnie mamy praktycznie nieograniczony dostęp do erotyzmu. Możesz w wolnym czasie oglądać baseniary na Twitchu, stalkować koleżanki na Instagramie czy być ekspertem gwiazd porno. To tylko silna wola pozwoli ci na zrezygnowanie z tego, a silną wolę buduje się małymi, codziennymi odmowami. Podobnie sprawa wygląda w przypadku ślepej pogoni za kobietami. Można to robić na przeróżne sposoby, za pomocą Tindera, Instagrama, OnlyFans i szeregu innych platform. Po raz kolejny. Łatwy i praktycznie nieograniczony dostęp dający złudzenie bliskości, a dla drugiej strony jesteś po prostu frajerem, z którego golą pieniądze. Czy chcesz być nim, to już twoja decyzja. Kłopot w tym, że poświęcanie czasu, uwagi i często pieniędzy na taki rodzaj aktywności jest po prostu nieracjonalne. W ten sposób odciągasz wszystkie cenne zasoby, jakimi dysponujesz, od realizacji wartościowych celów i przekierowujesz je na ślepą pogoń za kobietami i erotyzmem. Oczywiście nie zrozum mnie źle. Można poświęcać czas na dziewczyny, ale po tym jak zrobisz trening, ugotujesz posiłki na cały dzień, wykonasz pracę, rozwiniesz pasję i dopiero po tym wszystkim możesz pójść z koleżanką oglądać Netflixa. Nie możesz traktować innej osoby jako ważniejszej od siebie. Najpierw jesteś ty, później inni. Z bardzo prostego powodu, bo inni zawsze mogą cię zostawić, ale ty siebie nigdy nie opuścisz, dlatego musisz siebie cały czas pielęgnować.
Ślepa konsumpcja bezwartościowych treści. Mózg lubi, jeśli coś jest łatwe i wynagradzające, a w połączeniu z korporacjami, które zrozumiały ten mechanizm, mamy gotową tragedię. Wiele osób uważa, że social media są darmowe, nie płacisz w sumie za siedzenie na Instagramie. To, że nie płacisz gotówką, to nie znaczy, że nie płacisz swoim czasem, uwagą i zaangażowaniem. Nie będę ci lał wody. Po prostu usuń zbędne aplikacje z telefonu, które doprowadzą prędzej czy później, że będziesz w problemach finansowych, nieszczęśliwy i samotny. Nawet jeśli miałbyś nigdy nie obejrzeć żadnego filmu na Nie wiem, ale się dowiem, jestem w stanie się na to zgodzić, jeśli pójdziesz spełniać swoje cele w życiu. Usuń ze swojego życia te rzeczy, które nie wnoszą do niego pozytywnych wartości. Ważne jest, aby mężczyźni mieli świadomość swoich popędów i potrafili kontrolować je w sposób odpowiedzialny i zdrowy dla siebie i innych. Złe zachowania i nawyki, które hamują twoją męskość, to druga dziedzina, którą musisz ogarnąć. Złymi zachowaniami i nawykami, które hamują naszą męskość, są przede wszystkim te, które są związane z upokarzaniem samego siebie. Zadasz pytanie, po co upokarzać samego siebie? No to powinieneś zapytać wszystkie osoby, które to robią. Narzekanie jest powszechne i często stosowane jako sposób wyrażenia niezadowolenia z różnych sytuacji. Jednak mało kto zdaje sobie sprawę z negatywnych konsekwencji, jakie może mieć na nasz wizerunek. Ciągłe narzekanie może wpłynąć na to, jak inni postrzegają naszą osobę i jakie mają o nas zdanie. Może sprawić, że wydajemy się mniej atrakcyjni dla innych, a także, że tracimy na autorytecie i wiarygodności. Co więcej, narzekanie może wprowadzać nas w negatywny nastrój i zniechęcać do podejmowania działań, które mogłyby poprawić naszą sytuację. Dlatego warto zastanowić się nad skutkami naszych słów i próbować wyrażać swoje niezadowolenie w sposób konstruktywny, który nie zaszkodzi naszemu wizerunkowi. Niewłaściwa reakcja na krytykę i odrzucenie. W swoim życiu prawdopodobnie nieraz spotkasz się z ludźmi, którzy będą podważać twoje zdanie, atakować cię personalnie i krytykować twój styl życia. Pytanie brzmi, jak na to zareagujesz? Najbardziej męskim zachowaniem będzie merytoryczna debata na temat własnych przekonań. Ważne, aby mieć na uwadze, że nie chodzi tu wcale o rację, lecz o sam proces podważania zdania i ścierania się intelektualnie. Jeśli okaże się, że nie masz racji, to przyznaj się do tego. Przyznanie się to oznaka odwagi i siły. Pomyśl, jak wielkiej odwagi wymaga powiedzenie słów myliłem się przed grupą ludzi, którzy ci uwierzyli i zaufali. Udawanie, że jest inaczej, to po prostu oznaka słabości i braku pewności siebie.
Trzecią dziedziną jest inwestowanie czasu w pewne zajęcia lub ludzi. Jeśli ludzie zobaczą, że inwestujesz swój czas i uwagę w toksycznych ludzi lub zajęcia, mogą cię odbierać jako mniej wartościowego. Najważniejszy czynnik to szacunek do siebie. Jeśli nie będziesz okazywać szacunku sobie, to nikt ci go nie okaże. Dlatego nie trwaj w toksycznych relacjach, szczególnie związku. Toksyczny związek może przyjmować różne oblicza. Jednak jaki by on nie był, to i tak negatywnie wpływa na twoją męskość. Nie chodzi tu wyłącznie o samopoczucie psychiczne. Toksyczny związek to przede wszystkim silny, przewlekły stres, który zaburza funkcjonowanie organizmu nawet na poziomie hormonalnym. Zaburzenia te wpływają na podejmowane decyzje, poczucie własnej wartości, motywację czy pewność siebie. Trwanie w toksycznej relacji rzutuje na wszystkie pozostałe sfery twojego życia. Od pracy, przez rozwój, po pasję i realizację celów. Toksyczny związek to również nauka niewłaściwych mechanizmów postępowania w relacji, które będą rzutować na twoje przyszłe związki. Kluczowe będzie zatem wypracowanie takiej dynamiki, aby obie strony relacji mogły się czuć szanowane i doceniane, a jednocześnie miały swoją przestrzeń do podejmowania decyzji i rozwoju. W przeciwnym wypadku zdrowa relacja jest praktycznie niemożliwa. Następnie niepomaganie ludziom. Niektórzy uważają, że empatia to nie jest męska cecha. W rzeczywistości jednak jest zupełnie odwrotnie. Empatia i wynikająca z niej chęć pomocy jest niezwykle cenną wartością. Aby rozstrzygnąć tę kwestię, warto sobie uświadomić, że pomoc innym ludziom, zwłaszcza bliskim, zwiększa również jakość twojego życia. Jest tak, ponieważ ludzie zazwyczaj mają potrzebę odwdzięczania się. Oprócz tego, jeśli ktoś z naszych bliskich czuje się lepiej i pokonał swoje problemy, to wówczas tworzy przyjemniejsze środowisko i przyjazną wspólną przestrzeń, co nie byłoby możliwe, gdyby borykał się z własnymi kłopotami. Taka przestrzeń znacznie poprawia jakość życia wszystkich osób, które w niej funkcjonują. Łatwo jest szydzić z cudzych niepowodzeń i porażek, bo generuje to sztuczne dowartościowanie. Znacznie trudniej jest natomiast pomagać innym stawać się lepszymi ludźmi i na tym budować swoją wartość. Długoterminowo takie zachowanie jest o wiele korzystniejsze. Brak celu, brak działania i prokrastynacja. Jedną z naczelnych cech wartościowego mężczyzny jest działanie. To nic innego jak tworzenie, budowanie i kreowanie rzeczywistości wokół. Jeśli na horyzoncie pojawia się problem, to należy znaleźć rozwiązanie. Można to zrobić, tworząc odpowiednie narzędzia, budując nowe schematy postępowania czy eliminując przyczynę. Zwróćmy uwagę, że znaczna część archetypów męskości w kulturze była przedstawiana właśnie jako działacze. Jednostki, które rozwiązują problemy i poszukują możliwości, budując rzeczywistość wokół.
Zupełnym przeciwieństwem takiego wzorca jest bierność i prokrastynacja. Oczekiwanie, że twoje życie przybierze pozytywny obrót w momencie, gdy sam nic nie robisz w tym kierunku, jest po prostu naiwne. Dlatego działaj, wyznaczaj kierunek i rozwiązuj problemy, zamiast biernie się im przyglądać. Ludzi jest trudno do siebie zachęcić, ale bardzo łatwo zniechęcić. Aby być wartościowym mężczyzną, wcale nie trzeba ociekać testosteronem. Wręcz przeciwnie, wystarczy zadbać o podstawowe sfery swojego życia, takie jak relacje i bliscy, rozwój osobisty, poczucie kontroli i sprawczości oraz wygląd. Zadbanie o te rzeczy sprawi, że przestaniesz hamować swój potencjał i zbudujesz fundamenty pod dalsze, bardziej wymagające cele. Daj znać w komentarzu, co do tej pory hamowało twoją męskość i jak sobie z tym poradziłeś. Nie zapomnij odwiedzić poprzednich odcinków o epidemii spadku testosteronu i przemocy seksualnej wobec mężczyzn oraz wpaść na niewiem.pl po swój egzemplarz dostępnych e-booków. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.